Pięciu youtuberów, 24 godziny i tylko jeden cel. Wygrać grę w Squid Game 2. Ale największym utrudnieniem jest to, że całe lobby zostało wypełnione spoconymi widzami, którzy walczą o 21 tysięcy fałdolców, ponieważ pod ostatnim odcinkiem zostawiliście 21 tysięcy polubień. A każdy like to oczywiście jeden V-Bucks więcej. Puf. A pierwsza konkurencja związana jest z tą panią, czyli czerwone-zielone. Czyli konkurencja, w której zadaniem tych wszystkich graczy jest dobiegnięcie do linii mety. Ale jeżeli w złym momencie się ruszą, to giną. Otwieraj drzwi, chłopczyku, ja biegnę od razu do lewej, biegnę od razu do lewej i przy ściance lecę solo.
Kukunia mi, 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 ma, mi, mi, ma.
O nie, to jest ta lalka, ja tej lalki tak nie lubię.
Ja jadę ciufcią, ja przechodzę ciufcią, nie?
Jedziemy, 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 jedziemy od razu, od razu.
<laughs> Ja na greedim, cały tor na greedim.
Fokus, fokus, Jacob, fokus. Dobra, zatrzymujemy się, ja muszę sobie podgłośnić, chłopie, słuchawki, bo ja nic nie słyszę. O, ktoś się wyłożył, dobrze, dobrze.
Ale jestem pierwszy! Wygrywam to.
No, wracaj się, laleczka, ja już biegnę. Tutaj się sprintować nie da, to też jest irytujące. Ale dobra, lecimy!
A ty, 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 ty.
O co chodzi? Wszyscy za pierwszym razem oprócz jednego ziomka przejdą. O, o, o! Manoyek, jaki pros!
Dobra, easy, easy. Łatwiutko, łatwiutko, łatwiutko.
Ej, przysięgam, nie wiem, o co chodzi z Manojkiem. Manoyek był taki szybki, a syrenka wartość wam jak jeszcze tu stoi.
Już niedaleko, 1,5 minuty ja mam, człowieku. Ja robię greedy do końca, choćbym miał odpaść.
Dawaj, łysy, dawaj!
Na luzie zdążam.
Easy!
I oby nie zdążył, oby nie zdążył.
No, syrenka Bartuś.
Ui, a, i, ui, ui, a.
Stary z żabki biegnie.
Czy on zdąży? Dobra, zdąży. Tak, na styk nie zdąży. Zdążył. Ja pierdzielę.
A, zdążył!
Bartuś! Bartuś! Mamy Bartusia, jest!
Tak, tak robię. S, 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 S.
Oczywiście całej naszej piątce udało się przejść do konkurencji numer 2, w której zadaniem wszystkich graczy jest jak najszybsze ukończenie toru przeszkód.
Dobra, w tym też będę pierwszy, takie mam wyzwanie.
Oho, death running, death running, moja ulubiona część, nie?
Jechanka, jestem w ogóle z chłopakami na torze. Proszę, ej, mam laga jakiegoś.
Tu się wskakuje. Kurde!
Będę pierwszą osobą na świecie, która przeszła Squid Game, robiąc greedy przez cały mecz. O, w dupę.
Skacz, dziadek, chłopie, biegnij trochę szybciej, trochę szybciej, dziadziuś. Dobrze, ładnie biegnę za dziadkiem i Manojkiem.
O, fajnie, fajnie, ziotek, fajnie, zasłaniaj, no.
Pierwszy będę, pierwszy będę.
Dobra. Nie! Nie, no spacem się nie używa.
Ty, a tam jest skakanie, to ja nie zrobię greediego.
Ja mam wrażenie, że u mnie ta gra jest lekko zlagowana, nie ma problemu, nie ma problemu. Teraz tylko może być problem z tym czasem reakcji. Dobra, trafiłem, trafiłem.
To łatwiutkie, to łatwiutkie.
Ja generalnie jestem dobry w takie rzeczy jak czas reakcji, trafianie, ale jaki manoyek jest szybki. On, o kurde, nie trafiłem. Ty, czas mi się kończy, czas mi się kończy.
Prawie to mamy, prawie to mamy.
No i jesteśmy! Top 3 najlepszych graczy.
Dobra, mamy to. Kurde, ale to złapałem teraz. Jaki jestem kotem. O Boże.
3, dobra, dawaj mnie tam, dawaj mnie do przodu. Ej, do mnie nie puszcza, dobra, już nie puściło, już nie puściło.
Nie, jestem debilem!
No i co? Winek! Winek Fortnite! Dobrze, druga konkurencja nami, ale to jest wszystko proste na razie.
Smarty nie da rady.
Mam wylew! Ej, pierwszy raz nie mogę tego przejść. Mam slife.
Ty, przecież ja mam jeszcze 50 sekund. Ja zmisowałem z 13 prób łącznie, a jeszcze 50 sekund miałem na przejście.
On tego nie zrobił, łysy.
No ja nie mogę tego przejść, nie mogę tego przejść.
Ale stop. Czemu? Bo Seti, Kami i inni <clears throat> proplayerzy, tacy jak Kazama czy Shaman, zmierzą się między sobą o 20 tysięcy złotych już jutro o godzinie 14 na moim streamie na YouTubie w pojedynkach 1 vs 1 na mapie Media Expert. Więc jutro 14:00 widzę cię na streamie. A dzisiaj mam dla ciebie specjalny kod, który obniża cenę Apexa Pro Mini do 449 zł, Apexa Pro TKL do 625 zł, a tych limitowanych słuchawek do 479 zł. A to wszystko oczywiście na stronie Media Expert. Link w opisie, klikajcie, korzystajcie, a kodzik to oczywiście Jacob Cup. Powrót.
Czy to się nie da przejść? A, żartujesz, maty. <laughs>
Szybka akcja, wszyscy przeszli, lecimy do konkurencji trzeciej, w której zadaniem wszystkich graczy jest jak najszybsze pokonanie schodów i dotarcie do mety. Jazda! Trzecia konkurencja, moi drodzy, proszę tutaj uwolnić Sigmę Jacoba i biegniemy. O nie! No co to jest?
Dobra, robimy wyścig z chłopakami.
My coś źle pobiegliśmy, mam wrażenie. My pobiegliśmy dookoła. Ej, wywaliło mnie! Ja mam jakiś problem z netem!
Dobra, robię greedy, bo to jest przesada.
No i widzicie, jak łatwo?
A, tu się wspiąć idzie, dobra, git, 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 git.
Nie, ale wydaje mi się szczerze, że tutaj też nikt nie odpadnie, bo to...
I niedobrze jest, widzowie. Ja nie mogę na tym odpaść. Ja was błagam, ja nie mogę odpaść na tym, bo dziadek mi nie da żyć.
Koledzy, bo ja tu już nic nie widzę, tu jest was tylu.
No i w sumie to już koniec. Jaka chmara ludzi.
Minuta 12, nie, no nie, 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 Jakubek. Jakubek, bez takich. Ostatnio ze mnie się śmieje mój szwagier, bo moja mama do mnie ciągle mówi Jakubek.
Jak ktoś by tu odpadł, to naprawdę wstyd.
Wszedł bez nim jednak, pierwszy!
To jest niemożliwe, żeby odpaść z tej gry komputerowej.
Pa, pa, para, pa, pa, pa. Kurde, nie wiem, gdzie się teraz biegnie. Może być po tych niebieskich, może być po tych niebieskich.
Jest opcja, że ja odpadnę, bo nie wiem, czy to się da przejść na greedy.
Ej, a ci widzowie tak tryhardują od razu.
Lepiej.
Dobra, chyba wszyscy, chyba wszyscy.
Ja, to jest koniec, to jest koniec, to jest koniec. Jest? <laughs>
Czyli co, czyli póki co z 36 dwie osoby odpadły. I to dwa noby największe. No to trochę będzie lipczyk potem.
Poszło gładko, ale następna konkurencja jest czymś ciężkim. Ponieważ tym razem gracze znajdują się na karuzeli, która cały czas się kręci, ale gdy się zatrzyma, to zadaniem wszystkich uczestników jest pobiegnięcie do pokoików i zamknięcie się w nich w takiej liczbie osób, jak wskazuje gra. Ja biegnę za Manojkiem, a Manoyek jest 100%. Manoyek, będziesz kolegą? Ej! On przede mną ucieka! Zostań ze mną kolegą!
Chodź tu.
O, nie mogę tańczyć? Ale gówno.
Kręć się karuzela, nienawidzę tej karuzeli. A patrz, mam dziadka obok ciebie, może z dziadkiem pobiegnę. Dziadek, chłopie, ty mnie widzisz? Biegniemy razem. Ciekawe, jaki będzie numer.
Dobra, ile pokażę? 4 powinno pokazać i my wtedy z Alekierem i Grzesiu czaruje biegniemy i ze Smartim.
Dawaj, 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 no skończ się kręcić, chłopie, bo ja nie wiem, co się dzieje. Ile jest osób? 4. Dawaj, dziadek, dawaj!
Come on, brother! Come to me!
Razem! No co jest? Nie! No wydymali mnie. Dobra, dawaj do tego ziomka, dawaj do tego ziomka. No biegnę do ciebie, chodź, chodź, chodź. Wejdziemy w dwójkę. No to już ktoś do nas musi przyjść. Ty, panowie!
Jest! Super!
Pa, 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 pa. To łatwiutkie, łatwiutkie, łatwiutkie.
Nie, zostaw to!
Tam jest trójka, oni szukają, ja do nich lecę, ja do nich lecę, zdradziłem ziomka. Chodź tu.
Tego na greedy <laughs> chyba nie zrobię.
No kto tu był ostatni, no zabije!
Zamykaj dobrze! Jest, przeszliśmy, przeszliśmy pierwsze dorsy. Kocham was, kocham was, widzowie. Tutaj greedy dla was, let's go.
A to jeden troluje tych pięciu.
No nie, no debile, no debile, no debili ma w teamie, debili, no debili, no!
No i gratulacje idioci, no gratulacje idioci, no nie wiem, wy jesteście takimi debilami, no.
Debilu, zamykaj to! Ja <laughs> Jedna sekunda! Co za debile!
Nie patrz na mnie nawet.
4, dawaj dziadek, biegnij! Dawaj tutaj, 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 tutaj!
Ale są lagi niesamowite.
Nie, nie.
A mnie teleportuje. Biegam, gryfuję wszystkich. Otwórz to łysy.
Tam są ludzie. Dawaj do nich, manoyek, dawaj do nich. O kurde, chyba manoyek odpadnie. Chyba manoyek odpadnie. Zamknijcie za Manojkiem, zamknijcie za Manojkiem.
No nie, no wypierdzielaj! No co ty robisz? No otwórz mu te drzwi!
Ja wiem, że to otworzy. <laughs> Ja wiem, ja wiem.
No to w dupy, no goście, co wy robicie?
No co wy robicie? No 4 osoby max! No debile, no debile, no.
4, nie! Ktoś musi wyjść, ktoś musi wyjść! Ja odpadłem. Ja odpadłem! Manoyek, gdzie biegniemy? Manoyek, my jesteśmy najgorsi. Chodź zginąć razem.
Ja nie patrzę nawet na to, ja nie patrzę. Jak zginę, to trudno, unlucky.
Z Jacobem odpadłem!
Ej, chodźcie debile, bo zginiemy.
Co za debile, no!
Ale ja pierdolę.
Wy też odpadliście?
Co, wy też odpadliście?
No tak, no strollowali przecież, biegli specjalnie, nie?
I w ten oto sposób wszyscy odpadliśmy, ale sami zobaczcie, co się stało z widzami. Na szklanym moście, na którym tylko jedna droga prowadzi do zwycięstwa. Ale czas przejścia jest ograniczony.
Nie no, biegnijcie. Nie, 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 nie!
Ja nie mogę. Ty, każdy umarł chyba.
No to chyba XD.
Nikomu nie udało się wygrać, więc przechodzimy do gierki numer 2. O kurde. Ile jest osób? 4. Dawaj, zamykaj, chłopie. Zamykaj! Co wy robicie?
Dobra, kto ile ma osób w pokoju? Ma ktoś trójkę?
Ja mam jedną, ja mam jedną, ja mam jedną, ja mam jedną.
Idę, idę, chodź Smarty, pierdol ich!
Ja nie, zamknęli mnie! Panowie! Zamknęli mnie!
No otwórz sobie!
Ktoś musi wybiec!
Nie żartujemy, nie żartujemy, to otwórz! Otwórz!
Ale ja nie mogę otworzyć!
Ja pierdolę!
Ale ty jesteś takim głąbem, Smarty, ty jesteś takim głąbem.
Ale klikasz!
Klikasz tą kłódkę!
Idioto, przycisk masz do kliknięcia!
Kurde, unlucky, nie zauważyłem!
Chłop celowo strollował, ja mam nadzieję, widzowie, że go spotka karma.
5 minutes later.
No wypadł, no 4, 3...
Miód na moje uszy, miód na moje uszy.
No wyjdźcie z tego pokoju! Nie, no piąty wszedł, no piąty kretyn wszedł.
Oj, nieźle, nieźle.
No debile, no debile. Trzeba puścić.
Co ty zrobiłeś? Więc jak widzieliście, druga gra przechodzi do historii, ale w trzeciej grze również nie obyło się bez problemów. Cztery osoby, cztery osoby. Ja nie wiem, ja chyba biegnę tutaj. Nie, jednak biegnę w lewo. No mam laga. Dawaj mnie tu, dawaj mnie tu, jest nas czterech. Blokuj to! Blokuj, blokuj drzwi. No wypieprzaj. Wyjdź ktoś.
Oli wypadł albo Jacob wypadł, który z nich musi wyjść.
Nie no, za dużo nas, za dużo nas. Nie, dobrze, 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 dobrze. Cztery osoby, zarąbiście, panowie! Mamy to! Mamy to!
No wypierdzielaj!
No Manoyek, no. Wyłaź stąd.
Dobra, jest, no nie, no bez przesady, no wypadł mi stąd, no.
No wypadł!
No błagam was, panowie!
Trudno. Manoyek to jest taki debil.
Tragedia, ja nienawidzę tej gry, naprawdę.
Wyjdź! Czemu nie?
O, tak jest! Jezus, tak! Jezus, tak jest! Udało się. Idealnie.
Ja pierdolę.
Nie, no to jest koniec, to jest koniec.
No tempak jakich mało.
Nie wierzę, nie.
Ale Smarty, Matek i Beznikos na szczęście przechodzą do kolejnej rundy, podczas której nocą mogą wyeliminować przeciwników kilofem lub zostać wyeliminowani. A stawka jest najwyższa.
Teraz pałowanie.
Ja gram totalną kutabandę, ja się nie ruszam.
Dziadek chłopie walczy <laughs> o przetrwanie z kilofem. To może być ciekawe zjawisko.
To jest gra kidoskowa tak zwana. Ja se idę na środek greedy zatańczyć.
Ale co ten Smarty robi? Smarty sobie szedł potańczyć. Pan go dziabnie. No co za bambik, jeszcze go spałują, proszę. <laughs> To już myślałem.
Ale łatwiutko, gra dla kidosków. Powtarzam.
Nice, wszyscy przeszli, ale ważne jest to, że teraz przed nimi szklany most.
No ale teraz się okaże. Teraz będzie most. Tam będzie wysoko.
Tu, nie wiem, tu coś czuję, że każdy tu odpadnie. Nikt tu nie przejdzie nawet.
O ty patrz! On chce mnie wypchnąć, on chce mnie wypchnąć, on chce mnie wypchnąć. Ja chciałem kliknąć, nie?
Ja generalnie mam to w dupie, czekam, biegnę na 10 sekund i nie obchodzi mnie nic.
Dawaj dziadek, no chłopie, pokaż big cojones. Mi się wydaje, że Bezni pierwszy skoczy, bo on jest taki troszkę nabuzowany.
Zależy od pierwszego kroku. Ktoś musi pierwszy pójść i później już pójdzie.
No, dawajcie, no skaczcie.
Nie, no dobra, ktoś musi ktoś. Na pierwsze, ja skoczę na drugie, obiecuję, że skoczę na drugie.
No niech ktoś skoczy, no przecież odklejeni są ci ludzie, no.
15 sekund, oni muszą skakać. Tu wszyscy odpadną.
Na 10 sekund.
9, 8, dobra, gościu skoczył. Muszą biec. To już jest 50-50.
No ja PD.
Patrz, przeskoczył. Jest jeszcze jedno prosto, teraz lewo i lewo będzie jeszcze jedno. No biegnij, to jest to. No powiedziałem!
To, nie!
O kur...
Oj, padłem.
Lewo! Nie! Centymetr! Centymetr mi został! Ostatni skok mi został!
Jeden ziomek przeszedł i wygrał! Robis! Gratulacje.
Nie zrobiłem. Jako jedyny.
<laughs> Dobrze, zaryzykowane było, no i klasa. I tym oto sposobem widz o niku Trobis zgarnął wszystko, co było do zgarnięcia. A my z chłopakami gramy aż do wina, choćby to miało zająć 24 godziny. <clears throat> Ale tym razem na casualku. Podczas którego, jak widzicie, z łatwością udało nam się pokonać pierwsze konkurencje i dosłownie każdy z nas bezproblemowo i szybko docierał do mety. I dopiero na karuzeli pojawiły się delikatne problemy. Cześć Mateuszek, kręcimy się razem, nie ma problemu, nie możemy teraz przegrać z tymi bambikami, błagam.
O kurde, będzie problem, będzie problem, będzie problem.
Zapraszam, zapraszam.
Dawaj, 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 trzy osoby, o kurde, no to ktoś z nas się nie dostanie do tego pokoju. Ktoś z nas się tutaj nie dostanie, chłopaki, ja jestem. Blokuj go!
Ty, ja już myślałem, że ja padam, ale oni tam mają jakieś problemy.
No ja byłem zaraz za Matkiem, Jacob był ostatni, nie? Pozdrawiam.
O no!
Zelda! No Zelda jest debilem, no.
Nie ma dziadka. Jak znowu będzie trójka, my jesteśmy w czwórkę, to się opłaczę. Ile z osób? Trzy. No nie wytrzymam, lecę tutaj. Pierdzielę, ja już mogę nawet iść bez nich. Jestem pierwszy. Zamykaj to. Ty, do nas jeden. Co ty robisz? Otwieraj to, Matek. Chłopie!
To jest moja ekipa, najlepszych maskowiczów.
Debil, wejdź tu! Mamy trójkę, co ty robisz?
No chłopie, no nic nie robię, no ja tu siedzę! Jezu, dobrze, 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 dobrze. Bezni przyszedł, tak jest, łysy, tak jest. Daj czwórkę dla nas, bo jest nas czterech, dwóch! No to jest teraz walka o przetrwanie, jestem z Beznim, jestem z Beznim. Zamykaj to. No dobra, chłopie, wypierdzielasz, wypierdzielasz, otwórz to. Chłopie, wyjdź. Wyjdź, wyjdź!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ja mam drzwi, mam drzwi. Kam, kam, kam. Chodź tu, debilu. Brawo, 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 no. Ładuj się.
Łysy, chodź do innego pokoju może, co? Chodź tutaj obok, dawaj go, ładujemy tego frajera na dziurę, dobrze o to chodzi. Zamykaj, zamykaj.
<laughs> Dobra, nie ma to tamto. Ostatnie kręcenie, ja nigdy jeszcze na moście nie byłem w tej grze. No dobra, proszę, proszę.
Mam informację, że to będzie 4.
4, 4.
Pozdrawiam.
Matek, chłopie, co przewidział, dawaj nas tu. Ile jest osób? Raz, dwa, trzy. Dawaj czwartego. Jeden tylko, zamykaj. Dobra, jest nas czterech? Jest czterech, jest czterech. I to z tym Les Phillipsem.
Tak to się robi.
Na farcie, ale mamy.
Ale ostatecznie cała nasza czwórka bez Smartiego przeszła dalej. Kolejny etap za nami, a przed nami szklany most. Dobra, chłopaki, zaczynamy zabawę.
Dobra.
Lewe, lewe, prawe, lewe, prawe.
Lewe, dobra. Co dalej?
Lewe.
Jeszcze raz lewe było, jeszcze raz lewe.
Dobra.
O!
Prawe. Nie!
<laughs>
No. Dobra. To co, teraz prawe, ja idę. Nie, nie doskoczyłem! Ja pierdo... I po tej akcji byłem dosłownie załamany, bo wiedziałem, że wszystko zależy od Manojka i Beznikosa. Nie, prawe, prawe, to nie wiem, co ja zrobiłem, dziadek.
Nie, takie poświęcenie zrobiłem.
No.
I jeszcze raz prawe.
No, czekamy, czekamy. Ja bym skoczył na prawo, ale poczekajmy, żeby zmaksymalizować.
O! Mówiłem, że prawe jazdunia, dobrze, macie to.
Brawo!
Ale to przewidziałem, chłopie.
Dobra, przeszli, przeszedł Mano i Bezni do finału, oni muszą to wygrać, proszę, już mam dość tej gry. A finałową konkurencją jest walka na kilofy w wyznaczonym obszarze. Ostatni żywy wygrywa wszystko, a wy napiszcie, czy graliście tą mapkę lub czy oglądaliście serial.
5 sekund i finał. Ostateczna runda.
Graj safe, manoyek, graj safe.
Oho, no ta gierka się zapowiada mega ciekawie. Las Phillies na razie ma chłopie luz. Co się dzieje za 2 sekundy? A, dopiero za 2 sekundy się można bić. Dobra, już rozumiem.
Dobra, uderzyłem go raz, uderzyłem go raz, bo on tam Jacoba bił, znaczy Jacoba. Bez niego bił.
Co to jest za tryb? Kto to w ogóle wymyślił? Las Phillies dostał... Oj, Las Phillies chyba zginie, ma 40 HP. Ale dziabnął Manojka, ta aura ma mega loła, mi się wydaje. Manoyek ma 80, Manoyek to wygra. No to jest chłopie szef Squid Game, tak?
No nie mam pomysłu, co tu się robi?
Ja pierdzielę, dobra, tu się stresuję troszeczkę, nie?
4 osoby. Nie, 5, nie umiem liczyć.
Manoyek wygra, Manoyek ma najwięcej HP. Manoyek ma najwięcej HP, wygrywa Squid Game.
Leży jeden! Dobra, Skibidi, teraz tamtego z kosą trzeba.
Zabił Manoyek, dobrze. 2 na 2 mają.
<laughs> Co tu się dzieje?
No walcie ich, no!
Łysy 20, ten ziomek 20, ten ziomek 20, Manoyek 80. On mógłby już się z każdym iść ładować, ale on nie wie, nie trafia kilofa, co on robi.
No jak to nie weszło?
Miej jaja, pokaż, że masz jaja.
No co ja oglądam? Manoyek w końcu łapie gościa.
No to koniec.
Bezni musi pierwszy uderzać, bo ja nie mogę tak.
Musicie walczyć, musicie walczyć.
Manoyek, nie bój się, pusiaku, ty!
Oho, łysy ginie od Manojka.
Ty żulu!
Poszedł w ziomala swojego i wygrywa Manoyek Squid Game.
No i GG, nie wierzę.
Jestem mistrzem świata i wszechświata też! Niesamowity Manoyek, to właśnie on i jego łupież.